Siema, hej, to ja jestem Martiosz, już nie 7, witam was w kolejnym odcinku z reakcji na naszym kanale. Moi drodzy, dzisiaj zrobimy sobie reakcję na
Michał Mata Matczak.
Młody Paderewski. Jeżeli chcecie, to walnijcie łapę w górę. Jeżeli dobijemy 5 łap w górę, to może wrócimy w miarę do regularności, ale już w sumie tego nie mogę obiecać. Pamiętajcie o subie tam na dole razem z dzwonem, bo lecimy po 900 subów i bez zbędnego owijania lecimy do reakcji.
Co mi mugole możecie powiedzieć? Chcielibyście siedzieć na ostatnim piętrze, leżycie gdzieś na parterze i leście. Niektórym wygodnie jest na dnie. Byłem na
Słuchajcie, jest progres, bo chociaż rozumiemy, co on nawija póki co. Zobaczymy, jak będzie później.
-1 i nie jestem już. I rozpadnie się na kawałki, a każdy z nich będzie jebanym diamentem. Teraz chcę być prezydentem. Pierwszym, co ma tatuaże, pierwszym, co władzę miał już dużo wcześniej nad wami. Mama mówiła mi, zostań lekarzem, ja ruszyłem w trasę za sercem. Po to, żeby w razie czego za mniej niż dwie garze móc kupić jej nerkę. Miliony na koncie i miliony za mną. Polska w remoncie, krzywo fugi kładą. Posłuchaj mojej palancie, nowy Paderewski, tylko że nie piano, lecz iPhone. Najpierw nienawiścią karmią, potem mówią, żeby kochać. W tym świecie nie ma nic za darmo.
Wiecie, co jest plusem młodego Matczaka? Że on się bawi tym swoim głosem. On raz nawija tak mega typowo rapowo, taka nawika, nawika, potem coś przyśpiewa, potem podwyższa głos, potem obniża głos. No i to jest mega fajne właśnie u Maty, co go wyróżnia też od wielu polskich raperów.
Płacą na pieski, jak nagrasz TikToka. Jeszcze nie kaloka gato, ale wszystko kurwa się zaczyna pracą. Zacznij w końcu mówić prawdę, bo jesteś raperem i za to ci płacą. Ty ogień, a woda, tacy jak ja ciebie gaszą. SB to M, szmato, na co mi twój całus, skoro się nie ufa Judaszom. Byłem na Jamajce,
Czekajcie, czy to jest to, co mi się wydaje?
gaszą. SB to M, szmato, na co mi twój całus, skoro się nie ufa Judaszom.
Całus, SB to M. Będzie pod rapshot, jeżeli to jest to, co ja myślę. Całus, rewolucja romantyczna Bedoesa, SB to M, bedoes odszedł z SB, no i w sumie trochę zdradził, jakby to tak nie powiedzieć wprost. Czyżby jakiś mini pocisk? Jak ja bym chciał, żeby w końcu na polskiej scenie był jakiś beef dużych raperów, bo tam był ostatni chyba Joda, się z kimś tam pizgał, ale kurczę, to nie poszło jakoś mocno, ale Mata i bedoes to by mogło być fajne.
Byłem na Jamajce z całą paką na Wielkanoc i widziałem, jak światło się rozszczepiło na księżycu. Spałem na wersalce ujebany marihuaną i przymówił do mnie Bóg. Weź to rzuć, bo w psychiatryku nie ma już tylu dróg, co dostępne dla chomików są. Ja nie palę tyle weedu, ale będę walczył dalej, bo to pojebane, że jest zakazane samemu decydowanie jebać świat, w którym słowa polityków są nad nami.
Jebać słowa polityku, teraz to ja jestem na fali, no bo znudziło mi się już w brodziku.
Zgadzam się z tym akurat.
Za plecami stado mam samych ziomali. Zaczęliśmy to na Orliku Agricola. Dzisiaj chcę pałac na wodzie, już nie przeszkodzi mi żadna manticora. Jutro będę daleko na zachodzie, tam gdzie rośnie dziko passiflora. La película, cuando hablas de mi vida. Chodzi za mną kamera, bo głupio by było tego wszystkiego nie
Wiecie, co też lubię u Maty? Że jego teledyski są światła, kolory,
nagrywać. Chyba śledzą mnie, ale nie chodzi mi o followers. Nie, nie, ale tylko chyba. Skrzydła.
Oj, no już było tak dobrze, już wszystko rozumiałem. Gdyby nie tekst na dole. Owszem, po angielsku, ale przynajmniej wiem, o czym on nawija. To już tutaj bym nic nie zrozumiał.
Skrzydła. Skrzydła. Serce białej stali.
Trochę wypadłem z sprawy komentowania, ale nigdy nie byłem jakiś super w komentowaniu finalnym tych reakcji. Jest plus, bo co Mata był tym skutym bobo, plus ta smutna minka i złamane serce, bodajże tak się te nuty nazywały. One były niesłuchalne według mnie. Cieszę się, że Mata może wraca trochę do korzeni, bo teledysk jest spoko. Plus da się zrozumieć, o czym on nawija poza tą końcówką. Gdyby nie tekst, to by było bardzo ciężko. A ogólnie nuta jak na Matę średnia, ale jak na polskie standardy ostatnio myślę, że bardzo w porządku. No i co, to tyle ode mnie. Jeszcze tak chciałbym słowem zakończenia powiedzieć, że teraz mam w ogóle przerwę troszkę, więc będą się pojawiały jakieś odcinki. Zobaczę, jak będzie potem z czasem, ale mam zamiar teraz sobie nagrać trochę na zapas, też shortów, żeby też was nie zostawiać samych bez kontentu. No i to tyle ode mnie. Trzymajcie się tam i do zobaczenia w następnym odcinku. Z wami Martiosz. Już nie się trzymajcie się. Boom!